Właśnie biorę się za szybki i naprawdę przepyszny obiad, na który miałam już ochotę od dłuższego czasu. Będą to pity, które zrobię sama. Ciasto jest naprawdę banalnie proste, pokażę Wam zaraz krok po kroku, jak to się robi. Ponadto chcę dołożyć do tego świeże pomidory, zrobić sos tzatziki z ogórkiem, do tego kurczaczek pokrojony w paseczki w przyprawie gyros i myślę, że to będzie naprawdę przepyszny obiad. Mam nadzieję, że Maciejowi potem zasmakuje. On niedługo wraca. Robię właśnie ten obiad, już się robi na dworze ciemno i byłam po jogurt w Żabce. I tylko ja mogę mieć takiego pecha, prawda? Kupuję jogurt, no i mi spadł, klasycznie. No ale może jeszcze uda się go chociaż trochę uratować. Będę dodawała jogurt zarówno do kurczaka, do mojego sosu. Tutaj mamy ogórka, koperek, czosnek. Dodałam też sól, trochę cukru, dodam jeszcze trochę cytryny, jogurt i idealny taki tzatziki do moich pit. Pit? Chyba tak. No i trochę dodam jeszcze do kurczaka. Tutaj mam, y, dodałam sobie trochę czosnku, przyprawy gyros oraz takiej indyjskiej. Smażę sobie tego kurczaczka, tutaj tylko w międzyczasie usmażyłam sobie paprykę z cebulką jako taki dodatek, żeby była miękka. Nagrzałam sobie piekarnik, więc zaraz sobie wstawię te pity, dodam tylko tego jogurtu, bo jak widzicie, to ciasto jest na razie takie, po prostu trzeba je zrobić bardziej rzadkie. O. Tak wyglądają te moje pity, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Robiłam je pierwszy raz, więc nie oceniajcie mnie.
Nie. Dobra, muszę sprawdzić, czy to mięso jest w ogóle dobre. Już. Jesteś głodny?
To jest zgłodniałem.
No, miękkie. Mmm, ale dobre. W ogóle byłam w Żabce, nie?
Mhm.
Widziałeś przed tym? Przed klatką jaki jogurt był rozlany?
Nie. Nie było.
Bo ja to wytarłam, ale oczywiście szłam z dwoma jogurtami, nie? Z Żabki. I mówię, a śmiesznie by było, jakby mi się roz rozlał jeden, nie? I mi spadł, cześć, w tym momencie, jak o tym pomyślałam. I w ogóle zdałam sobie sprawę, że dzisiaj chodzę cały dzień bez majtek, nie? I tak byłam w tym sklepie.
Mm.
Zrobiłam pity sama.
Wow.
Sama zrobiłam ciasto. Ale nigdy wcześniej ich nie robiłam i nie wiem, co z tego wyjdzie. Lub wyszło.
Trzymaj.
Ogólnie są twarde jak skała. A to chyba niezbyt dobry znak. Kurde, może ja je za długo robiłam. Ale jak coś, to mamy jeszcze kupne. <laughs> Chyba je od razu zgrzeję. Wyniosłam dzisiaj śmieci.
I co?
Odkurzyłam, umyłam okna.
Mm.
Posprzątałam całą chatę, zrobiłam pranie, stoi na balkonie. To jest gorące bardzo.
Nie gorąco.
Jezu, ja nie wiem, co z tego będzie.
Twarde. Weźmy może. Chociaż? Daj, ugryzę.
Eee! Ale gorące jest bardzo, bo to z piekarnika się, ale mi ciepło teraz. No, w smaku dobre.
Nie no, dobre są, nie?
Bo one ogólnie mają być chrupiące, ale chyba trochę przesa- one słone, nie?
Mhm.
No tak zwykle mi się solne, a wszystko mi się solnęło.
Zakochana jesteś.
Mm.
Mhm.
Właśnie się ogarnęłam i zbieram się na spotkanie z moją przyjaciółką. Idziemy sobie do kawiarni i do restauracji. Właściwie połączymy to w jedno miejsce. Idziemy do werandy, zjemy sobie zupkę. Ja mam ochotę na taką zupę krem z pomidorów. Ona z dyni, więc spędzimy sobie miło czas. Ubrałam się cała na kremowo. I zaraz Wam pokażę jeszcze jakie buty. No i całą stylówkę Wam pokażę. No i muszę się zbierać, bo praktycznie za jakieś dziesięć minut mam autobus.
Wyglądam, jakbym nie miała bluzki pod spodem, jakbym miała goły brzuch. I jestem takim słodkim Francuzikiem.
A masz bluzkę pod, pod spodem?
No mama, nie widać, nie?
No nie.
Wygląda trochę, jakbym nie miała. No, ubrałam się cała na beżowo, więc bardzo jesiennie. Jak się pobrudzę, to będzie przypał. Wróciłam właśnie z zakupów, bo jutro przyjeżdżają do nas nasi znajomi, właściwie moi znajomi, i stwierdziłam, że chcę ich jakoś fajnie przywitać, więc postanowiłam zrobić jak zwykle jakieś domowe przekąski. Jutro się za to wezmę, dzisiaj na razie zrobiłam tylko zakupy. Kupiłam taką wielką bagietkę, bazylię i chcę zrobić bagietkę z pomidorami pokrojonymi, wymieszanymi z bazylią, z czosnkiem, do tego mozzarella. Jadłam wczoraj coś takiego, gdy byłam z moją przyjaciółką na wyjściu. Wzięłam sobie taką przystawkę, czyli właśnie takie bagietki zapiekane z mozzarellą oraz z pomidorkami pokrojonymi, więc na pewno jutro to wleci na nasz stół. Ponadto wzięłam taką naprawdę świeżutką bazylię. W ogóle ja uwielbiam zapach bazylii, więc to jest coś wspaniałego dla mnie. Jeszcze taka świeżutka, jak będzie tak posypana, to myślę, że idealnie. Co jeszcze tutaj wzięłam? Jakąś tortillę, yy, trochę piwka, tak wiecie, po prostu na taki wieczorek ze znajomymi, więc my, myślę, że będzie fajnie. Bardzo długo już się nie widzieliśmy. Jeśli to oglądacie, to <laughs> zrobiłam zakupy dla Was. Yy, no i co jeszcze chciałam dodać? Zrobiłam zakupy na weekend, na początek przyszłego tygodnia, z tego względu, że jutro mamy piątek, czyli jedenasty, wszystko pozamykane i stwierdziłam, że po prostu uzupełnię zapasy. W ogóle jutro też wybieramy się do escape roomu. Bardzo jestem podekscytowana i nie mogę się doczekać. Ja uwielbiam chodzić do escape roomów. Do tej pory byłam na Krasnoludach. Teraz wybraliśmy Tajemniczy Las, także jestem bardzo ciekawa. Tajemniczy Las po zmroku, więc jestem ciekawa, czy sobie poradzę, poradzimy w czwórkę, bo zawsze chodziłam na to z moją siostrą i praktycznie ona w większości odpowiadała za to i najwięcej tam myślała, więc jestem ciekawa, jak to nam pójdzie. Montuję właśnie dla Was film, ten, który obecnie oglądacie, i naszła mnie taka wielka ochota, żeby zrobić sobie już troszkę tej bagietki. Zrobię, może przetestuję, zobaczymy, jak to wyjdzie. Um, mam ogromną ochotę na to i nie mogę się powstrzymać, więc Robimy bagietkę z pomidorami, bazylią, czosnkiem, przepyszną z piekarnika zapiekaną z mozzarellą. Maciej zaraz wróci, więc zjemy sobie razem, odpalimy sobie jakiś film i spędzimy miło y, wieczór. Tak cozy. Chciałam, żeby ten film w ogóle był taki przytulny, domowy i taki, wiecie, jesienny, więc mam nadzieję, że mi się uda to spełnić. Testuj. Wszystkie wyłożyłam, jak coś nie myślę, to wszystkie dla ciebie.
Mm, myślałem. Wezmę tą najmniejszą.
Robimy teścik. Dobra? Czy może dać jeszcze świeżą bazylię na to?
Mhm. Będzie git. Czuć bazylię i tak.
Mm. Zastanawiałam się, co oni tam dodali. Bo te z werady były przepyszne, co jadłam. Bo to też takie coś jadłam. Nie? To jest to, co ty kiedyś jadłeś, tylko ty nie miałeś już takiego dobrego.
Mhm.
Wtedy. Ale dobre też wyszły.
Mhm.